O, paliwo. Ale sobie tego taska. Puk, puk, puk! To tam! Cholery. Juhu, juhu, juhu. Siema, siema, siema. E, Można pokazać ci tutkę? Widział, widziałeś? Mamo, wróciłem. Mamo, mamo. Co ogląda telewizję? Co oglądasz, mamo? Środku. Oglądam. G T A. A mamo, jest G T A? Mamo, co ci stało się? Okej. Dostałem drzwi. Uuu. A, a co to jest? A, no to mojego. A, a to tak gra się. A czego on lata? Widziałeś to? O, o, widziałem to. Nie biały. To Charlie chyba. Dlaczego ma teraz kolor Charlie? Cheater, cheater, cheater tu gra, halo! No. Cheater tu gra. Cheater tu gra. Cheater tu gra. Aaaa! O! Lecę taski. Hihi. Idę kolegi, lalo. Tat, mam, tato, tato, i tego nie widziałem. Idzie, nie idę.
Uuu, teraz koce. A te cudzy, a i gdzie wracać? Siema, no zaraz siema, siema, siema. To karate dzik, okej? To mój, to, to mój pokój. Tu jest już chata? Okej. Okay. E, gramy? Gramy to A? A i tylko co zrobić. Mamo, mamo. Rzuciłem, rzuciłem. Siema, siema, siema. Gramy? Okej. Okej, wracam już komputer. Y, jakąś gratisuję. Nie kameny. Kabel.
A few blocks away right now. Or it's right over there.
Dalej, kolego. Już dalej, wodę.
Okay, so it's right over here. So we're going in right now.
Co? Net walił się. Czekaj, ja wracam. Gdzie jesteś w tam pokoju? Kolego, mordo, ha? Tak nie ma. Mm. A. Hmm. Hop, hop, hop. Lećcie! Włączamy? Włączamy? Okej? Okej? Okej, włączam się. A już no to nie pytaj się. A włączamy tą grę? A nie. A nie włączamy grę, a oglądamy. Okej.
Dziwne to, co zaraz powiem i, i to, co zresztą widzicie, bo tak, spor, <laughs> spore zaskoczenie. <laughs> Ale słuchajcie, to jest, to jest nie moja wina.
Dalej, mordo, okej?
Ola przyszła do mnie, moja dziewczyna, i powiedziała: dawaj, atakujemy się.
Dalej! Co oglądamy?
Ała, czemu ty mnie... Dobra, ja uciekam jednak, ja jestem za słaby.
A nie oglądamy.
Ja nie mam z tyłu takich fajnych rzeczy jak ty. O!
A to waliło korki, a teraz to waliło. No to to ja chyba idę. Czekaj, idę, pyta się to i tato, okej? Okay?
Co mam? Siema. Zrobiłem, zrobiłem matkę, okej? Oglądamy? Eee, a kolki? A ta kolki. No co tu mamy? Kolki trzeba latali, po. Idę chwilę. Wracam tam. Jestem w sklepie już. O. Bip, pip, pip, pip. O, ja się mam picie. O, se... Siema, Boldo, siema. Jestem w tym samym sklepie? Tak. A co? Yy, a fajnie, ja też jestem. Co tam robisz? Takie radanko. Okej, ja sobie? Okej. Co? Nadal se to i rodzice żyją? O kurczę, no wracam. Też? Tak. O ty! Dziadzie jeden. To mój tata był. Jeden tam jest. Okej, to jest mój tata. Siema, mamo. Mamo. Mamo! Aha, co to już mi? Ale prawie. To jest? Tata mojej kolegi. A to dajcie to! Mama mojej kolegi. Wow, ale tutaj. Level. O nie, o nie, o nie, co to jest w ogóle?
Co? Ewo? Okej, blisko to. Mam mój kolegę. E, tego debila. Heh. Heh. Ale nie on, mój, mój kolega. Co stało się? A, chyba pójdę patrzeć. Elo, Boldo. Elo. Idę hała. No ja też idę. Jeszcze muszę iść.